Ruszamy na trasy rajdu małopolskiego, jesteśmy po zapoznaniu i mogę powiedzieć, że zapowiada nam się chyba najtrudniejszy rajd w tym sezonie. Ta trudność wynika z tego, że ten teren jest mocno pagórkowaty, a drogi bardzo wąskie, każdy zakręt jest praktycznie inny. Bardzo, bardzo skomplikowane, trudne O S-y. Niektórzy mówią, że ciężko. Ciężko to jest w kopalni, ale tu będzie bardzo trudno na pewno i będziemy, będzie trzeba się mocno pilnować. I, i jestem pewny tego, że zapowiada nam się fantastyczna walka, że tutaj na nieznanych praktycznie nikomu trasach będzie się dużo działo i dostarczymy wielu, wielu emocji. Wielka radocha, wielka radocha. No wreszcie mamy to trzecie miejsce. No przez wiele lat już startuję w Mistrzostwach Polski i zawsze gdzieś tam się ocieraliśmy o te podium, ale czegoś zawsze brakowało. A teraz przy pięknej walce zdobywamy, wyrywamy pierwsze podium w Mistrzostwach Polski i to jeszcze w takim rajdzie, w rajdzie nowym, z piekielnie trudnymi odcinkami, w rajdzie, w którym no, każdy błąd kończył się fatalnie, tragicznie, porozbijanymi samochodami.
Odcinki, myślę, że najtrudniejsze, można to z całym przekonaniem powiedzieć, w całym cyklu R S M P, także tym większa radość, że, że tu stoimy na podium, bo może gdyby to było w rajdzie świdnickim, by tak nie cieszyło, a jednak ten rajd jednak dał wiele, wiele radości, był bardzo trudny i duża, duża radość, że w końcu to upragnione trzecie miejsce jest.
Jechaliśmy bezbłędnie i w momencie, kiedy byliśmy na czwartym miejscu i stwierdziłem sobie, no nie, no nie możemy być znowu na tym czwartym miejscu, trzeba coś zrobić. A co się robi na rajdzie? Przyspiesza. <laughs> Przyspiesza i no ostatnia pętla rajdu, wygrane dwa odcinki, wygrany power stage, gdzie wszyscy jadą o dodatkowe punkty, gdzie wszyscy się po prostu ścigają, idą wszystko. My ten odcinek wygrywamy i awansujemy, słuchajcie, na trzecie miejsce. Mamy trzecie miejsce w, w tym rajdzie. Wywozimy bardzo dużo punktów z tego rajdu i awansujemy na drugie miejsce w punktacji sezonu całego, tak, na drugie miejsce. No rzecz niebywała. No, gdyby ktoś mi pół roku temu powiedział przed sezonem, że będziemy mieli w połowie sezonu na drugim miejscu, to odesłałbym do lekarza.
Być może jakbyśmy byli na czwartym, też byśmy się <laughs> trochę cieszyli, ale tylko trochę, a tak to się bardzo cieszymy. Mimo że zabrakło do Darka Polomskiego tam trzy sekundki, to jednak ciężko było to odrobić.
Wielka radość, perfekcyjnie przygotowany samochód. Chłopaki naprawdę e, dali mi urządzenie, którym no, można wygrywać, tak mi się wydaje, no, że można wygrywać na pewno, bo dwa odcinki e, wygraliśmy i to takie trudne, piekielne, fajne odcinki, to już nie miejskie odcinki, więc no fajnie, fajnie. Czekamy na rajd rzeszowski.